No właśnie, ta kawa nie jest tak słodka jak to, co zaraz będziemy testowali, bo szanowni państwo, dzisiaj mamy tłusty czwartek. Co prawda w tłusty czwartek tego odcinka nie oglądacie, no bo mamy piątek, natomiast będzie słodko, zapraszam.
Zapraszamy na kolejny odcinek Zajadamy, oceniamy.
No dobra, to teraz tak, skoro już mamy zapowiedź odcinka zrobioną, to co będziemy testowali? Szanowni Państwo, Zajadamy, oceniamy, sprawdzimy sobie pączka z Netto, Lidla, Aldi, Kauflanda i Biedronki. Także mamy testy pączków z marketu, tak samo jak to było w dwa tysiące szesnastym roku. Jedziemy. Dobra, to jako pierwsze bierzemy pączki z nadzieniem różanym. Szanowni Państwo, jesteśmy teraz w Netto. I teraz tak, jeżeli chodzi o pączka jednego, to tutaj mamy za jedną sztukę dwa dwadzieścia dziewięć. Jak się weźmie... Nie no, po prostu dzisiaj jest taka zniżka, dwa dwadzieścia dziewięć za jednego takiego pączka, wygląda całkiem przyzwoicie. Oczywiście bierzemy dwa, dlatego żeby jeszcze operator kamery też swojego dostał. Państwo, teraz jesteśmy w Kauflandzie, bierzemy pączki. No właśnie tak, jest z tego względu, że ciężko było znaleźć jakiegoś pączka, który by był podobny do tego, co było w Netto, dlatego że na przykład tutaj mamy tylko pączka z nadzieniem, ale wie-, wieloowocowym, pięćdziesiąt dziewięć groszy. No to <clears throat> wiadomo, że to nie będzie smakowało zbyt dobrze, dlatego też trzy dziewięćdziesiąt dziewięć razy dwa, bo oczywiście dla operatora. Jesteśmy teraz w Biedronce, tylko że zobaczmy, tłusty czwartek, dwudziesty siódmy, także wiecie, że mamy tłusty czwartek. Nas interesuje to, żeby wziąć dwa pączki, również dwa, bo dla operatora, ale z lukrem. Tylko teraz nas bardzo ciekawi cena, bo mamy albo dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, albo sześćdziesiąt osiem groszy. Ile będzie? Zobaczymy przy kasie. Chciałem znaleźć coś, co by było cenowo podobne do tego, co było w przypadku Kauflanda, co było w przypadku Netto, no ale... No właśnie. Różnie wyszło, tylko najbardziej to mnie w ogóle rozbija, rozbawiła ta sytuacja związana z samymi cenami, bo przy kasie wyszło z kartą złoty trzydzieści pięć, bez karty dwa siedemdziesiąt, tam była ulotka, że kosztuje złotówkę ten pączek, więc tak szczerze mówiąc, ile ten pączek powinien kosztować? Nie.
Czy ty przypadkiem nie klniesz za dużo?
No dobra, no to szanowni państwo, jesteśmy teraz w Lidlu i już pierwsza różnica między na przykład Lidlem a Biedronką jest taka, że jak mamy tutaj ten cennik, to on jest dużo bardziej czytelny, więc jednocześnie też będziemy się tym kierowali. No i bierzemy coś, co będzie zbliżone, tak, no niestety żadnych pączków z lukrem nie mogliśmy znaleźć, no ale będzie, ale będzie coś takiego z nadzieniem wieloowocowym, ale z pudrem. I jedziemy do ostatniego sklepu, do Aldi. No dobra, szanowni państwo, ostatni sklep, tym razem Aldi. Bierzemy dwa pączki standardowo z lukrem, bo mamy takie. Jedna sztukencja, druga sztukencja. I teraz tak, jeżeli chodzi o cenę, to tutaj mamy dziewięćdziesiąt dziewięć groszy za jednego. Wiadomo, taniej, no bo tłusty czwartek.
No, dobra, no to teraz tak, jak już zapowiedziałem w sklepie, tak właśnie zrobiliśmy, mamy pięć różnych pączków z pięciu różnych marketów, zobaczymy, co sobą reprezentują. Oczywiście staraliśmy się brać, żeby były takie same, no ale z różnym skutkiem to wyszło, no bo w jednym sklepie był taki pączek tańszy, w drugim był jakiś droższy, nie było tańszego. Kombinowaliśmy. No i dobra, to jedziemy z tym koksem, nie? Przy następnym nagraniu spotkamy się pewnie dwadzieścia kilogramów później, więc wiadomo, jak to będzie wyglądało, szczególnie po takim obżarstwie, jakie tutaj mamy na stole. Pięć pączków, nie będę mówił, że potężnych, bo to oczywiście będzie bzdura, nie? Więc damy sobie z tym spokój. I teraz tak, jak obiecałem, tak zrobiliśmy. Pięć pączków z marketów. Zobaczmy. Pierwszy weźmiemy sobie na talerz pączek z Biedronki. Niestety nie mam paragonu papierowego, bo są teraz te e-paragony. I normalnie bez zniżki, bez karty Biedronka można tego pączka jednego kupić za złoty trzydzieści pięć. Po zniżce na kartę macie sześćdziesiąt osiem groszy chyba jakoś za pączka, więc finalnie złote trzydzieści pięć wyszło za dwa. Tak to po prostu wygląda, więc zobaczymy, co to jest. Pączek syły kry osiemdziesiąt G. No cóż, to jedziemy z tematem. Pączek z Biedronki. I teraz tak, waga jest taka dosyć no, leciutka, tak jak jest napisane osiemdziesiąt gramów. Jak widzimy, pączek jest taki dosyć pampuszkowy. No to nie jest taka, to nie jest taki pączek, wiecie, jak z piekarni, zobaczcie. To taka, wiecie, taka szmaciana lalka, nie? Lukier na samej górze, podobnie to zresztą wygląda trochę jak ten pączek z Aldi, tak jak obserwuję, także jedyne, co mi pozostaje, powąchać zapachu niezwykle taniego pączka i próbować. Hmm. Piekarnia Domino czy jakaś inna to na pewno nie jest. <laughs> Nawet nie ma co się tutaj ukrywać. Jeżeli chodzi o tego pączka, wiecie, no to, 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 to jest taki pączek, że jak nie wiem, jesteście gdzieś tam w szkole na przerwie, albo nie wiem, macie tam złotówkę wolną i chcecie sobie jakiegoś pączka opędzlować um, i pójść na pewnego rodzaju kompromisy smakowe, no to jak najbardziej. Ale wiecie co, powiem wam, że jakbyście plastelinę jedli. No. Taka jeszcze mm, adnotacja do tego. Myślałem, że będzie gorzej z tym pączkiem z Biedronki, no ale jestem zaskoczony. No, o, inaczej, ten pączek smakuje na pewno lepiej niż to, jak wygląda porządek, szczególnie związany z paletami w tym sklepie, nie? Dobra, szanowni państwo, lecimy dalej. Weźmy sobie pączka z Aldi teraz, z drugiego talerzyka. Zobaczymy, co to tam ciekawego jest. I teraz macie tak, jeden pączek kosztował dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, czyli finalnie wyszło złoty dziewięćdziesiąt osiem za dwa pączki.
No, powiem wam tak, konkurencja cenowa z Biedronką, wygląd też niczego sobie, bo ja cię, on jeszcze lżejszy, ile on waży? sześćdziesiąt pięć gramów. Ho, i to czuć, te piętnaście gramów naprawdę czuć w mordę. Ale to jest kosmos. I teraz tak, macie oczywiście lukier tutaj na górze polany, tak, no wiecie, podobnie jak w Biedronce, także tanio na pewno. Pączek jest też pampuszkowy, no widać, no nie słychać, bo to nie jest chrupiące, ale widać i czuć. Ale zapach taki mniej chemiczny. No, no, chociaż zapach jest inny. Jak miałbym wybierać pączka z Biedronki a Aldi, to wziąłbym z Aldi. Lepiej smakuje, jest taki delikatniejszy. Jeżeli chodzi o to nadzienie tutaj, to on, ono nie jest aż tak, takie przebijające się tak mocno. To tak wszystko jest w miarę wyważone. No, nie wiem, czy to jest kwestia tych trzydziestu groszy różnicy w cenie, czy co, ale wygląda to przyzwoicie. W sensie na pewno lepiej niż w Biedronce. Też szału nie ma, ale jak to markety, nie? Dobra, teraz tak. Weźmy sobie coś innego, coś ciekawszego, coś co też było w markecie, <laughs> bo w Kauflandzie, to co widzieliście. Pączek za trzy czterdzieści dziewięć. Pączek głodowski z marmoladą i lukrem polanem tutaj na dekielku na samej górze. Jak widzicie, pączek trzy czterdzieści dziewięć za sztukę, także tutaj cenowo najwięcej kosztuje. Zobaczmy. O, nie no, co, kurde, w ogóle o czym my rozmawiamy? Tu jest waga napisana w ogóle tego pączka? Nie ma. Pączek jest cięższy niż to, co mieliśmy do tej pory. Ten pączek jest na pewno mniej taki pampuszkowy, bo to nawet czuć, że on się ciężej zgniata, także więcej ma tej masy w sobie. E, bardzo dużo lukru ma tutaj polanego, nawet zresztą ciekawie polany. Jeżeli chodzi o zapach, o ja cię kręcę, ale słodycz. Ale słodycz, no nie no, to czuć, że to jest taka piekarnia, nie? Hmm. O czym w ogóle my rozmawiamy? Nawet nie ma co porównywać. Zajebiste. Okej, po delektowaniu się pączkiem z Kauflanda, no z, wiadomo z jakiej, wiadomo z, z jakiej racji, no ten to jest typowo z, pączek zrobiony przez piekarnię, bo to, wiecie, to jest pączek głodowski, no ale to dlatego, że to głodowska, Głodowski czy głodowska piekarnia to piekła, więc no to, wiecie, to nie jest masówka, nie? Więc to zupełnie inaczej smakuje. E, teraz będziemy mieli pączka z Lidla, ten, który znajduje się z waszej prawej strony. Jeden pączek kosztował złoty dwadzieścia dziewięć. Ale muszę wam przyznać, że widziałem tam etykietę, która mówiła, że można tam kupić pączka nawet za dziewięć groszy, ale pod warunkiem, że kupicie dwadzieścia cztery sztuki. Czyli co? Byście mieli pączki za dwa pięćdziesiąt, dwadzieścia, ile tam by było wtedy za te pączki? dwa pięćdziesiąt? Około trzech złotych. Za dwadzieścia cztery pączki. Złoty interes. Tylko pytanie, jakbyście, jakbyście szybko na S O R trafili. Właśnie, to, to jest właśnie dobra kwestia. Ach, no jak to pączek z tym, nie? No, z marmoladą i z, z pudrem, nie? No wiecie, no to, to jest... Ale w ogóle jestem w szoku, bo on jest taki... On nie jest taki pampuszkowy, Jak z Aldi i z Biedronki. Taki kurde bardziej masywny. Co tu się stało? Czyżby trzydzieści groszy różnicy od Aldi robiło aż taką różnicę? No cukier, puder, wiadomo, zobaczymy. O, ale schłodzony, chyba świeżo wyjęty z lodówy. Powiem wam tak, przyzwoity. Jak macie wolnego Zeta trzydzieści z Lidla, jak najbardziej spoko. Jest ok. Marmolada. Hmm. Ona jest intensywna w smaku, ale taka delikatna, jeżeli chodzi o swoją słodycz. Podoba mi się to. Spoko pączek. Jest git. I teraz został ostatni. <clears throat> Ostatni pączek. Ostatni będą pierwszymi, chociaż tutaj pierwsi będą ostatnimi, bo mieliśmy netto najpierw kupowane, ale netto będzie ostatnio ocenione. Jeden pączek za dwa dwadzieścia dziewięć. Czyli na podium jest drugi. Uuu, wow, nieźle. Dobra, to teraz tak, zobaczmy tego pączka. No kurde. No, tego, tutaj tego lukru to mamy nalanego. No zobaczcie, co tu się w ogóle dzieje. Pączek jest, no, pampuszkowy. Jakoś tak... Ten zapach jest taki skryty tego pączka. Co to kurde? Czyżby skrywał w sobie... Właśnie! Czy to właśnie będzie coś takiego, co za bardzo nie czujemy, a w środku jest genialne? Czy gówno w papierku? I to w złotym papierku.
John, co ty mówisz?
A wiecie co? Powiem wam, że ten pączek to jest takie moje chyba mm, największe negatywne zaskoczenie. W sensie płacimy dwa trzydzieści za pączka. Nie mówię, że to jest jakoś mega dużo, ale płacimy dwa trzydzieści na pączka. Drugi najdroższy pączek stąd. Wydaje mi się, że stosunek jakości do ceny jest chyba najgorszy, bo zobaczcie, ugryzłem tylko kawałeczek, a tu już marmolady praktycznie, praktycznie w ogóle nie ma, która zresztą i tak jest taka średnia, w sensie coś tam czuć, że jest, ale jakby tej marmolady tam nie było, to nic by się złego nie stało. Jeżeli chodzi o ten lukier, jest bardzo dziwny, taki niby to słodkie, takie trochę mdłe. Nie wiem, wiecie co, jak macie dwa trzydzieści, to lepiej sobie dołóżcie zeta i idźcie sobie do Kauflanda kupić tego pączka głogowskiego, bo jest dużo lepszy. Jeżeli chodzi o całość, no kurde, słuchajcie, czy pączek był taki, czy był taki, słodkiego się najedliśmy, mam nadzieję, że wy też zjedliście dużo słodkiego albo mało słodkiego, zależy kto ile może, kto ile chce. Więc yy, ja tłusty czwartek spędziłem tak, jak być powinno, czyli na słodko, w eleganckim, fajnym wydaniu. Ja Wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka Zajadamy, oceniamy. Zapraszam na kolejną edycję. Co w kolejnym odcinku? To będzie niespodzianka. Zobaczymy się na ekranie już niebawem. Hej!